Dzień dobry, witam Państwa na naszej konferencji w naszym biurze. Jarosław Soja jest naszym ekspertem podatkowym Razem, ale jednocześnie otwiera naszą listę kandydatów w Częstochowie.
Oraz Magdalena Malińska, otwierająca listę kandydatek i kandydatów w Płocku.
Proszę Państwa, w Polsce teoretycznie obowiązuje progresja podatkowa, to znaczy taki system, zgodnie z którym im ktoś jest bogatszy, tym płaci wyższe podatki. Niestety ten system obowiązuje w Polsce tylko teoretycznie, bo w praktyce mamy właściwie liniowy PIT. Wystarczy założyć działalność gospodarczą i obojętnie, czy zarabia się grube miliony złotych, czy kilkaset złotych miesięcznie, i tak płaci się tę samą stawkę podatku. Ten prezent dla firm od Leszka Millera właśnie działa w ten sposób i jest to skrajnie niesprawiedliwe.
Razem uważa, że podatki powinniśmy płacić według prostej, progresywnej skali. Wszyscy podatnicy, obojętnie czy czerpią dochody z pracy własnych rąk, czy też z biznesu bądź kapitału. Koniec z przywilejami dla najbogatszych przedsiębiorców. Jednolite stawki podatkowe to dochody do budżetu, które pozwolą obniżyć podatki dla większości polskich pracowników.
Proszę Państwa, Razem postuluje sprawiedliwą, progresywną skalę podatkową. Nie powinniśmy odprowadzać podatku od dochodów poniżej minimum socjalnego, dlatego proponujemy dla osób zarabiających takie pieniądze zerową stawkę podatku. Kolejny próg podatkowy to 22%. <clears throat> Ten podatek będą płacić polscy pracownicy w większości. Następna stawka to 33%. Ten podatek będą płaciły osoby bardzo wysoko wykwalifikowane i bardzo dobrze zarabiające, na przykład informatycy. Kolejne dwa progi to 44 i 55% dla dochodów odpowiednio 120 tysięcy złotych rocznie i 250 tysięcy złotych rocznie. Ten podatek w praktyce będą płaciły osoby, które kierują bardzo dużymi firmami i bankierzy. No i ostatnia stawka podatku, czyli 75%, tak zwany podatek dla prezesów, dla osób zarabiających rocznie pół miliona złotych. <clears throat> Proszę Państwa, wielokrotnie słyszymy takie pytanie, skąd ten pomysł na ten podatek dla prezesów, 75% od dochodów powyżej pół miliona złotych, dlaczego? W istocie podatki to nie tylko narzędzie, które pozwala wprowadzać środki do budżetu. Wielu wybitnych ekonomistów, w tym na przykład Paul Krugman, noblista, czy autor tej sławnej książki Kapitał w XXI wieku, Thomas Piketty, twierdzą, że podatki to także bardzo skuteczne narzędzie do wyrównywania nierówności społecznych. W jaki sposób to działa? No więc kiedy wprowadzimy tę stawkę podatku 75% dla najbogatszych, dla tych, którzy zarabiają pół miliona złotych rocznie i więcej, firmom przestanie się opłacać wpłacanie takich pieniędzy na konta prezesów, a zacznie się opłacać inwestowanie w to, co jest naprawdę ważne, czyli podnoszenie płac dla pracowników niskiego i środkowego szczebla oraz inwestowanie w nowe miejsca pracy.
Propozycja Razem jest sprawiedliwa oraz korzystna dla polskich pracowników, także dla klasy średniej. Najistotniejszą korzyść odniosą najmniej zarabiający, zaś ci, którzy osiągają dochody rzędu 5-6 tysięcy złotych miesięcznie, nie odczują żadnej różnicy. Najbardziej obciążeni będą najbogatsi Polacy, ci, którzy osiągają największe dochody i będą oni płacili podatki proporcjonalne do wysokości osiąganych dochodów. Im wyżej, im więcej zarabiają, tym większe podatki zapłacą. Nasza propozycja jest odpowiedzialna. To nie jest obiecywanie gruszek na wierzbie. Pokazujemy, skąd wziąć dochody na to, żeby mieć pieniądze na obniżkę podatków dla polskich pracowników oraz na najpilniejsze wydatki, takie jak cele inwestycyjne oraz pomoc społeczna. Razem jest chyba jedyną partią obecną na dzisiejszej scenie politycznej, która mówi wprost, żeby mieć pieniądze na wydatki, należy podnieść wpływy do budżetu, czyli podatki dla najlepiej zarabiających. Z zażenowaniem obserwujemy obecną kampanię wyborczą i festiwal obietnic polityków, którzy jednocześnie obiecują, że podniosą kwotę wolną, obniżą większość podatków oraz zwiększą wydatki, a jednocześnie nie mówią nic o podwyżkach podatków. Powiedzmy wprost, tak się nie da zrobić. Żeby mieć pieniądze na wydatki, a musimy je mieć na najpilniejsze, na przykład na naukę czy na służbę zdrowia, trzeba podnieść podatki i my, jak Razem, mówimy o tym wprost. Razem chce podnieść podatki dla najlepiej zarabiających Polaków.
I proszę Państwa, dzisiaj uruchomiliśmy na naszej stronie internetowej takie narzędzie, które nazwaliśmy po prostu kalkulatorem podatkowym. Można z niego skorzystać, wchodząc na adres strony internetowej kalkulator.partiarazem.pl. Ono działa w bardzo prosty sposób, to znaczy każdy z Państwa może wpisać na tej stronie internetowej kwotę swojego miesięcznego dochodu, a następnie zobaczyć, właśnie porównać sobie, jakie obciążenia podatkowe ponosi się dzisiaj, a jakie ponosiłoby się w przypadku, gdybyśmy wprowadzili nasz system, sprawiedliwy system progresywnych podatków. Także zachęcamy do korzystania z tego narzędzia także dziennikarzy, żeby mogli zobaczyć, jak ten system działa w praktyce. Dziękuję.
Dziękuję.
Pytania?
Nie boicie się Państwo, że taki system, takie progi podatkowe mogą w jakiś sposób no, zniechęcić przedsiębiorców do, znaczy zniechęcić, zachęcić przedsiębiorców do ucieczki do innych krajów? To taki argument, który oczywiście się pojawia.
Problem unikania opodatkowania jest rzeczywiście bardzo poważny, tylko że skala jego dzisiaj w Polsce jest ogromna i czy naprawdę jeszcze możemy bardziej spowodować, żeby to unikanie było jeszcze większe? Nie. My mamy drugą część naszego programu podatkowego są działania przeciwko unikaniu opodatkowania, czyli wprowadzenie klauzuli unikania opodatkowania oraz szereg zmian w ustawach o podatkach dochodowych, które już mamy przygotowane. I myślę, że to zapobiegnie takim działaniom.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Tak?